Jest niedziela, 24 sierpnia, minęła godzina 22. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda-Potrykus, pora na losowania. Nasze spotkanie zacznę od informacji. Totalizator sportowy spółka z o.o. informuje, że 28 sierpnia 2025 roku nastąpi rozpoczęcie sprzedaży dwóch transz losów loterii pieniężnej Bonus Vabank, dla której numer identyfikacyjny rozpoczyna się liczbą 0785. A skoro mowa o zdrapkach, to przypominam, że trwa sprzedaż zdrapki Viva la Casa. Tu do zdobycia jest główna wygrana warta 1 000 000 złotych oraz inne atrakcyjne wygrane, na przykład dwie wygrane po 25 tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 18,5 miliona złotych. Informacje o tej, jak i innych zdrapkach można znaleźć na stronie lotto.pl. We wtorek mamy szansę powitać kolejnych Lotto milionerów, bo czeka nas losowanie Lotto oraz Lotto Plus. W Lotto w puli na główną wygraną może się znaleźć nawet 14 milionów złotych, a w Lotto Plus jak zawsze do zdobycia będzie 1 000 000 złotych. Powodzenia! W Multi Multi każdy sam decyduje, ile liczb typuje oraz o jakie pieniądze gra. Typując 10 liczb można wygrać 250 tysięcy złotych, ale jeśli dodatkowo zwiększy się stawkę i zagra z plusem, to wygrana może wynieść nawet 25 milionów złotych. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 53, 45, 76, 49, 9, 10, 13, 3, 28, 11, 57, 7, 64, 56, 33, 19, 27, 51, 47, 14. Liczba 14 jest plusem. Jeden zakład Mini Lotto z typowaniem 5 liczb kosztuje tylko 2 zł, a trafienie tych wszystkich liczb może dać wygraną wartą nawet 500 tysięcy złotych. Życzę powodzenia i zapraszam na Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. 1, 23, 7, 18, 9. Na każdym losie kaskady znajdują się dwa zestawy 12 liczb. Kto w jednym z nich odnajdzie wszystkie wylosowane liczby, ten wygra 250 tysięcy złotych, a kto odnajdzie 11 liczb, wygra 1000 złotych. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 15, 10, 24, 9, 5, 3, 17, 23, 14, 6, 19, 1. We wtorek odbędzie się losowanie Eurojackpot. Warto zagrać, bo do wygrania jest 170 milionów złotych. W tę grę można grać systemem. Dzięki temu ma się większą szansę na wygraną. Więcej informacji o tym sposobie gry jest na lotto.pl. W Ekstra pensji, w zależności od wysokości stawki w grze, można wygrać na przykład 5 tysięcy złotych, 15, a nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Losowanie Ekstra pensji przed nami. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 31, 5, 12, 13, 16. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba 3. W ekstrapensję dobrze jest grać z ekstrapremią. Do wygrania jest premia warta nawet 1 000 000 złotych. Zapraszam na losowanie ekstrapremii. Zaczynamy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 13, 8, 19, 35, 21. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba 3. Loteriada powoli dobiega końca, ale nie zwalniamy tempa. Codziennie rozdajemy aż 70 nagród. Na szczęśliwców czekają bony wakacyjne, smartfony, zegarki, aparaty i gotówka. Wystarczy kupić dowolne produkty Lotto za minimum 7 zł i zarejestrować kod. Szczegóły dostępne na loteriada.pl. A na lotto.pl można znaleźć wyniki losowań oraz informacje o wygranych. Na koniec w imieniu Marii Zwierzyńskiej zapraszam na jutrzejsze wieczorne losowania. Będzie można je obejrzeć w internecie. Wysokich wygranych. Dobranoc.
Rodacy znów rzucili się do loteriady. Nic dziwnego, na 70-lecie totalizatora 70 dni wygrywania. Zakochani czasu nie liczą, ale zegarek się przyda. Smartfon też. W końcu to czasy social mediów. Bony wakacyjne. Żeby nie było, że Polaka gdzieś nie było. Niezły aparat. Gotówka. Lepiej mieć niż nie mieć. I 7 aut na podróże małe i duże. Dołącz do loteriady.